Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z serii Swatch Day. Dzisiaj mam dla Was, słuchajcie, prawdziwe perełki, coś, co sprawia, że szczęka spada do podłogi i mówię tu o pigmentach duochromatycznych, kameleonach marki Klepach Pro. To jest marka, która bardzo nieśmiało, powolutku pojawia się na naszym rynku polskim, natomiast jeżeli chodzi o rynek za wschodnią granicą, to słuchajcie, to są prawdziwe petardy, są bardzo znane wśród wizażystów. Te pigmenty po prostu trzeba znać, sami zobaczcie dlaczego.
Pewnie wiele osób zada sobie teraz pytanie, które pigmenty wybrać, czy Tamitanuka, czy te marki Klepach Pro. No i ja muszę powiedzieć, że z tymi łatwiej mi się pracuje, dlatego że łatwiej zatrzymują się na powiece i trzeba ich mniej, żeby piękny efekt tego kameleona na oku uzyskać. Więc ja gdybym miała skłaniać się wobec którejś z opcji, jednak chyba wybrałabym te. Mam wrażenie, że tutaj jednak ich konsystencja jest bardziej przyjazna nam, użytkownikom, więc no jeżeli ja miałabym odpowiedzieć na to pytanie, to wybór padłby na te pigmenty. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Napiszcie mi koniecznie, które odcienie najbardziej Wam się podobały, jakie produkty chcecie zobaczyć w tej serii i pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!